Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będę mówić o tym, czy Gary Gensler może zabić krypto, czy S E C może wykończyć krypto. Przypominam, że nic, o czym będę mówić, nie jest poradą inwestycyjną, to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Chciałbym też tutaj przypomnieć, że dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego maja będę na N B X w Warszawie. Zainteresowane osoby zapraszam do kupna biletu. Link jest w opisie tego filmu. Ok, więc przechodzimy do tego, co mam dziś do powiedzenia. A więc Gary Gensler, jak wszyscy wiecie, przewodniczący S E C, mm, od dłuższego czasu rzuca różne takie hasła pod tytułem, że wszystko jest security, że tylko Bitcoin nie jest security. O co chodzi w ogóle z tym security? Jaka jest moc tego S E C-u i co oni mogą nam zrobić? No więc czym jest S E C na początek? S E C to jest e, Security and Exchange Commission, czyli komisja taka, która została powołana w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, zajmująca się regulacją po, po wielkim kryzysie w Stanach Zjednoczonych. Ona jakby miała proponować czy nadzorować działanie giełdy, czyli i papierów wartościowych, całego obrotu giełdą i papierami, e, wartościowymi. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim i trzydziestym czwartym roku powstały takie mm, Act of Securities Exchange, czyli takie dokumenty regulujące jakby obrót akcjami, obligacjami i wszystkimi innymi papierami wartościowymi. I S E C jakby nadzoruje to wszystko. I teraz, jeż-, żeby coś podlegało jakby temu S E C-owi, S E C, bo my to mówimy S E C, ale w Stanach Zjednoczonych się mówi na to S E C, żeby coś polega, podlegało ich jurysdykcji jakby, to musi być, spełniać warunki bycia papierem wartościowym, czyli securities. Jak, jakkolwiek jasno jest wiadome, co to są akcje, to są obligacje i inne takie oczywiste papiery wartościowe, kwestią sporną przy, przy tym wszystkim jest taka pozycja, e, w tym zapisie, która mówi o investment contract, czyli jakiś kontrakt inwestycyjny. I tutaj właśnie jest szansa na to, że niektóre krypto mogą zostać, e, uznane jako security właśnie w związku z tym wyjątkiem investment contract. Jak zostało, w jaki sposób jest ustalane to, czy coś jest investment contract? A więc w latach czterdziesty piąty czterdziesty szósty pan Howey <clears throat> posiadał, e, sad pomarańczowy i zaczął oferować połowę jakby tego sadu sprzedał na, e, e, inwestorom za ustaloną cenę za akr albo za mniejszą część i sprzedawał to bez jakby możliwości wchodzenia do tego sadu czy zarządzania tymi owocami. Po prostu taka umowa, że jeżeli ktoś zainwestuje, to zwrot z tej inwestycji, czyli ze sprzedaży owoców, będzie, on będzie za to wypłacał jakieś dywidendy. Ale będzie też jakby management fee, czyli część z tych yy, przychodów z tego kawałka ziemi będzie płacona temu panu Howey'owi. I właśnie S E C podało Howeya za oferowanie tych us-, usług. I w, w tym momencie nie uznało ani tej ziemi, ani drzew, ani tych pomarańczy za papiery wartościowe, tylko właśnie ten kontrakt. I to jest ten właśnie investment contract. Od tego momentu jakby istnieje ten test, e, Howey'ego, na podstawie którego można stwierdzić, czy coś jest papierem wartościowym, czy też tym papierem wartościowym nie jest. I jest jakby kilka punktów, które są kluczowe do tego, czy uznać coś za investment contract, czy nie. Po pierwsze, muszą być spełnione takie punkty, dokładnie cztery punkty. Czy jest to inwestycja, czyli czy kupując coś liczysz na, na zysk w przyszłości. Yy, czy zostało to sprzedane, czyli musi być jakby moment, że ktoś coś oferuje do sprzedania. I tutaj na przykład część projektów krypto próbowała się bronić w tym, że robili airdrop, żeby nie spe-, nie wcho-, nie wchodzić w te widełki, że zostało to sprzedane. Na przykład wszystkie I C O, które były tam w dwa tysiące szesnastym osiemnastym, one podchodzą pod, e, pod securities właśnie, choćby już z tego tytułu, że bu-, było to oferowanie, podobnie jak jest I P O w, na rynkach tradycyjnych, tak samo I C O, e, w tych rynkach krypto jest oferowanie produktu pod inwestycje. Czy jest to przedsiębiorstwo? Bo właśnie dosyć istotne jest te-, też jakby jednym z tych punktów, czy jest to struktura, mm, przedsiębiorstwa. W przypadku Bitcoina, y, nie ma tam przedsiębiorstwa, nie ma firmy, nie ma właścicieli, jest, y, zdecentralizowane wszystko, ale bardzo dużo jest właśnie innych, y, kryptowalut, za którymi stoi team i to też jest jakby jeden z tych punktów. I teraz też bardzo istotne jest, czy profit jest generowany przez innych. To znaczy, czy ja kupując coś, zdaję się jakby w zupełności na inne, czy to właśnie firmę, czy inne osoby zarządzające, e, tym asetem, czy one generują mi ten zysk. Jeżeli spełnione są wszystkie te cztery punkty z, z tego testu Howey'a, to taka sprzedaż zostaje uznana jako sprzedaż securities. Dlatego Gary Gensler uważa wszystko poza Bitcoinem jako papier wartościowy, ponieważ za każdym z tych projektów stoi grupa czy team, a ludzie kupujący ich krypto chcą zarobić, e, ba-, bazując na akcjach tej grupy. Co ciekawe, Ten facet jest adwokatem w Stanach Zjednoczonych i on przypomina, że e, opinia Gary'ego Genslera, mimo że jest ważna, to jest to tylko i wyłącznie prywatna opinia pana Genslera. I żeby S E C mógł coś zrobić, S E C tak naprawdę nie ma mocy sprawczej. On nie jest ani w stanie stanowić prawa, ani decydować, czy coś jest security, czy nie, czy coś jest papierem wartościowym, czy nie. Oni mogą jakby zgłosić do sądu. Jest tutaj też napisane, że w tym kraju sądy, nie S E C, de- decyduje ostatecznie, czy coś staje się, czy nie staje się papierem wartościowym. I to nie oznacza według tego adwokata, że to, co mówi Gary Gensler, jest nieistotne. Chodzi o to, że to nie jest jakby ostateczna decyzja. I w tych okolicznościach, jakie tutaj mamy teraz, gdzie jest trochę taka nagonka na Binance, po upadku F T X-u wydaje mi się, że wszyscy chcą odwrócić jakby też atencję osób, które są na rynku od tego F T X-a, od tego, że tam zostało stracone tak dużo pieniędzy. I regulatorzy chcą jakby pokazać, że oni prężnie działają i tak naprawdę to, to nie dali ciała, że tak powiem, z F T X-em, bo dali. Nikt się temu nie przyglądał, facetowi udało się ukraść osiem, prawie dziewięć miliardów dolarów. No jest to straszna tragedia dla wszystkich tych inwestorów. I, i wydaje mi się, że Gary Gensler czuje taką presję teraz, żeby się trochę pokazać i, i trochę może przesadza też nawet. Jako ciekawostka, hmm, są projekty, które jakby chciałyby działać zgodnie z wytycznymi S E C u. Natomiast nie jest to na dzień dzisiejszy możliwe. Chia stara się o to, żeby mm, zarejestrować swój token jako nie security i zrobić to zgodnie z wytycznymi S E C, natomiast nie ma tych wytycznych. Co natomiast jest istotne, to jest istotne to, że kryptowaluty nie mogą zniknąć tak z dnia na dzień. To nie stanie się w kilka miesięcy nawet. Kluczowa tutaj jest na przykład sprawa Ripple versus S E C, w której to wyrok, jak wiecie, prawo w Stanach Zjednoczonych to jest prawo precedensowe, więc jeżeli <laughs> Ripple wygra tą sprawę, to będą otwarte drzwi dla wielu innych kryptowalut, ponieważ to prawo, tak jak mówię, będzie musiało być stosowane już dla innych przypadków. Prawdopodobnie nie wszystkie te przypadki są takie same, natomiast na pewno dla dużej ilości kryptowalut będzie to potencjalna furtka. Natomiast jeżeli przegramy, no to czy też <laughs> Ripple przegra tę sprawę, to będzie wtedy bardzo złe z kolei narracja dla krypto. Kolejnym Atakiem e, S E C-u na krypto to jest to, że S E C nawet ma obiekcje co do zakupu przez, czy planu zakupu przez Binance e, upadłego Voyagera za miliard dolarów, o czym mówiłem w poprzednich odcinkach. E, S E C wyraźnie tu targetuje Binance i wydaje mi się, że to jest więcej, jeszcze pokażę Wam więcej takich ataków, gdzie S E C e, wyraźnie stara się odwrócić <laughs> kota ogonem tutaj, tak jak po-, po-, mówiłem przed chwilą. Co na to Binance? W ogóle bardzo ciekawe jest, bo użytkownicy Voyagera, ci ludzie, którzy stracili pieniądze w Voyagerze, którym Binance jakby wykup przez Binance daje szansę odzyskać te środki, dziewięćdziesiąt siedem procent z nich głosowało na to, żeby jednak zgodzić się na wykupienie przez, e, przez Binance tego Voyagera. No ale S E C jakby chce to w ramach jakby pomocy. S E C ma bronić y, użytkowników rynku przed stratą pieniędzy w nielegalnych y, działaniach <laughs> i w związku z tym zabroni y, Binance'owi wykupienia Voyagera, żeby jakby skazując tych, tych biednych ludzi na stratę pieniędzy. No ale sami widzicie, że to jest troszkę pokręcone. Co więcej, według S E C-u Binance U S operuje e, niezarejestrowanymi papierami wartościowymi. Odpowiedź tego Binance'a jest taka, że oni z przyjemnością od samego początku starają się jakby działać z regulatorem e, i bardzo by chcieli być compliant, bardzo by chcieli wiedzieć w takim razie, jakie te asety są e, nielegalnymi securities, żeby je mogli usunąć z giełdy i zapytać, które w takim razie mogą e, być na giełdzie. Binance dodatkowo zaznacza, że, że cały czas chcą jakby współpracować z regulatorami, nie tylko oni, ale no, ciężki jest dialog, kiedy nie ma odpowiedzi na pytania. Właśnie ta, ta sprawa Chi czy sprawa Binance, oni cały czas starają się uzyskać i wiele innych projektów starają się jakby uzyskać wytyczne, st-, chcą się wręcz zarejestrować. E, ni-, niestety jest to niemożliwe na dzień dzisiejszy. Brakuje cały czas tych regulacji. Miejmy nadzieję, że ta burza, która jest teraz, spowoduje, że te regulacje się pojawią. Co ciekawe, Binance próbował zatrudnić, e, Gary'ego Genslera w dwa tysiące osiemnastym roku, e, po to, żeby jakby mieć najlepszą osobę znającą się na prawie, e, w swoim teamie, czy też nawet jako advisora, żeby im poradził po prostu, w jaki sposób, zgodnie z regulacjami Stanów Zjednoczonych, prowadzić giełdę kryptowalut. No, jak wiemy, wszyscy, Gary Gensler miał dużo więcej spotkań z, z samym Bankman-Friedem. Tam był jakiś taki deal, polegam, polecam w ogóle ten artykuł. E, był jakiś taki deal, który miał spowodować, e, jakby otwarcie innych drzwi, żeby sam Bankman miał wyłączność na pewne rzeczy i miało to być trochę poza jakby stworzenie nowego prawa takiego specjalnego dla F T X-a. No niestety nie udało mu się, niestety albo stety, bo nie wiadomo, jakby mogło się to skończyć, gdyby doprowadził to do końca. No i tutaj Gary Gensler mówi, że, że on jakby powstrzymał tam kontrowersyjną jakby propozycję Sama, ale tak naprawdę nie wiemy, co tam się działo. Wiemy tylko tyle, że bardzo wiele osób zostało przez F T X zasponsorowanych i też niekoniecznie w legalny sposób, bo wyszły, wypłynęły już takie papiery, w których jest informacja o tym, że sam jakby nie mógł już więcej sam inwestować, sam Bankman, więc wysyła te pieniądze do innych osób, żeby te in-, inne osoby mogły legalnie wtedy wspierać tych polityków. No i prawdopodobnie to lobby bardzo teraz naciska, e, też Genslera, który sensu stricto jest pracownikiem rządu, e, po to, żeby, żeby jakieś wyniki pokazał. Także słuchajcie, no, reasumując jakby to wszystko, S E C nie jest w stanie, czy Gary Gensler nie jest w stanie z dnia na dzień zbanować całego krypto i zablokować krypto. S E C musi jakby przedstawić dowody przeciwko mm, projektom i dopiero te dowody przedstawione w sądzie mogą spowodować, że sąd wyda wyrok świadczący o tym, czy coś jest, czy nie jest securities. Były natomiast takie projekty jak na przykład DeFi Money, był taki projekt wspierany przez Tima Drapera, e, który miał jakby zabezpieczenie real assets, czyli w prawdziwych assetach zabezpieczenie swojego tokena i on został bardzo szybko zdjęty. Też S E C miał przeciwko niemu jakieś tam e, sprzeciwy. Natomiast w ogóle nie było sprawy w sądzie. Spotkali się, pokazali im jakby, co mają przeciwko nim i zamknęli ten projekt. Kilka innych projektów też było. Był projekt Libri, gdzie była sprawa w sądzie, L B R I, gdzie była sprawa w sądzie, którą przegrali. Także no, myślę, że będzie sporo takich projektów, które okażą się securities. I tutaj właśnie kluczowe mogą być wszelkiego rodzaju stakingi, które generują te tokeny z powietrza. Na pewno I C O będzie miało jakiś wpływ na to. Bardzo ważna jest użyteczność tokena, to znaczy jeżeli to jest utility token, jeżeli token jest używany jako gaz, jako opłata transakcyjna na blockchainie, to jest jakby lepsze dla tokena, czyli mniejsza szansa na to, że zostanie security. Jeżeli jest to token użytkowy, gdzie ta użyteczność jest prawdziwa, to jest na to duża szansa, że te projekty przetrwają. Z tego co wiem, z tych projektów, które ja wspieram, Unibright miał od samego początku zamysł bycia tokenem użytkowym. Po wprowadzeniu mainnetu ten coin, ten token jest używany jako gaz na tym mainnecie.
Furtka w prawie, jakby, która je, którą wykorzystuje wiele projektów, jest taka, <clears throat> że token staje się jakby kuponem, do, z którego można korzystać do kupowania usług. To też jest w przypadku Unibright. To znaczy za token Unibright można płacić za usługi. To jest trochę tak jak biletami <clears throat> kupowanymi wcześniej płacimy za pociąg, nie? Czy też do maszyn vendingowych mamy jakieś takie żetony. I to jest legalnie i jest duża szansa, że, że można to też stosować w krypto. Mam nadzieję, że wniosłem trochę wiedzy tutaj. Ten S E C jest trochę straszny, ale nie jest ustawodawcą, także Coinbase teraz też z-, zrobił taką e, inicjatywę, która ma pomagać krypto, bo Coinbase był też atakowany trochę i chcą się wspólnie z innymi projektami czy z, z regulatorami połączyć i wymyślić jakieś takie prawo, które nie zniszczy tej, tego, tej krypto. Jest trochę też polityków w Stanach Zjednoczonych, którzy bronią kryptowalut, więc wydaje mi się, że to nie jest przegrana wojna. Miejmy nadzieję, że ten kurz opadnie, że to jest, są trochę takie echa upadku F T X-a, że oni muszą zrobić szum, żeby coś, parę osób się uspokoiło, a miejmy nadzieję, że rozsądek wygra i ta, te ustawy pozwolą y, tym kryptowalutom przetrwać. No, pewnie nie wszystkim, ale miejmy nadzieję, że tym, w których, w których my jesteśmy poinwestowani, przetrwają. Bitcoin najprawdopodobniej w ogóle nie jest zagrożony, bo y, Gary Gensler uważa, że Bitcoin nie jest security. Ja nie widzę też możliwości, wydaje mi się, żeby Ethereum stało się security, ponieważ no, za duże pieniądze też w Stanach Zjednoczonych. Konsensus jest e, ze Stanów, czterdzieści chyba siedem procent nodów na Ethereum są, jest w Stanach Zjednoczonych. Wydaje mi się, że tam pieniądze tak naprawdę ustalają prawo. Nie oszukujmy się. Politycy to nie są przedsiębiorcy, tak jak Donald Trump, który jest chyba jedynym takim dużym politykiem, który sam się sponsorował. Większość z nich to są osoby, które są sponsorowane przez jakichś inwestorów, przez e, ludzi, którzy, którym zależy na tym, żeby kreować prawo. Więc im więcej pieniędzy jest w krypto, tym większa szansa, że regulacje będą pro-krypto. Znaczy, takie jest moje zdanie. Nie wiem, jak będzie. Mam nadzieję, że się podobał ten film i wniosłem jakąś wartość. Jestem w Wietnamie, nie za bardzo wiem, co się dzieje na rynkach. Podziwiam w ogóle tutaj encyklopedię kryptowalut Kamila, bo on, z tego co wiem, jest już od roku w podróży i cały czas nagrywa wideo. Dla mnie to jest straszny challenge. No ale już niedługo wracam. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba i do usłyszenia następnym razem. Cześć.